Mikołaj Grynberg. Można ją mieć na karku albo znaleźć na plaży. Pierwsza głowa jest największa. Nie da się jej objąć niemowlęcymi ramionami. To dobra głowa. Wszystko jeszcze przed nią. Jest w niej dużo wolnego miejsca. Jak ma szczęście albo pecha, to zdąży się w niej poukładać ponad 100 lat życia. Druga głowa wyrasta później. Jest trochę mniejsza, mimo że od pierwszej większa. Bez trudu pozwala sięgnąć prawą ręką do lewego ucha i odwrotnie. Umie zapanować nad chodzeniem nogami po ziemi, a zdarza się, że jest w stanie ogarnąć mama i nie. Ta głowa zaczyna się już rozglądać nie na żarty. Trzecia głowa ma tyle do odkrycia, że prawie nie dąży się dziwić. Czwartą świat denerwuje, ale ma w perspektywie wiedzę, że będą kolejne. Piąta zaczyna rozumieć, że nie ma co zwlekać, bo gra w głowy może prowadzić na manowce. Szósta jest ostatnim dzwonkiem, a o siódmej nie ma co gadać, bo nikt jej już nie pamięta.